Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać.
Nigdy nie powinniśmy korzystać z niesprawdzonych internetowych aplikacji i programów, przypominają podlascy policjanci. Przekonał się o tym blisko 80-letni mieszkaniec powiatu augustowskiego, który uwierzył w łatwą inwestycję i szybki zysk.
Po południu przyjechałem ze szpitala i po południu dostałem telefon, że mogę dostać pieniądze, wpłacając 87 euro. No i poprosił mnie o numer karty. A mnie to skojarzyło się, bo to było w telewizji i było nawet i telefonicznie było sprawa, że wpłatę na Orlen. Było płacić tam chyba 1000 złotych i 100 dolarów. I no to mnie to skojarzyło, że to może być podobna sprawa i dlatego ja do tego przystałem. I bez mojej wiedzy on ściągnął 429 zł i 51 groszy. To kwota jest 87,41 euro. Następnego dnia dzwonił drugi, już z akcentem wschodnim, który dalej tą sprawę ciągnął i mówił, że wszystko będzie, pieniążki będą wpływać na pana kartę i chciał moich danych na temat banku, mojego PIN-u. To było wszystko przezałatwiane przez telefon, a na telefonie to nie widać jest, co jakie operacje są wykonywane. I najpierw zawładnął moim telefonem, znaczy on podał mi link, ja wgrałem program, który on mógł działać na moim telefonie.
Czyli miał dostęp do pana telefonu, tak?
Tak. I on wtedy do mnie podawał, co ja mam zrobić i zatwierdzić to. I ja tak przez jeden dzień to samo było, przez drugi dzień było, przez trzeci dzień to samo było. I potem jadąc do Białegostoku w trakcie jazdy zadzwonił on i dalej podał, żeby ja podał mój PIN. A ja jechałem z brata synem. I on od razu mi powiedział, wujek to jest oszust. Ale już to było po całym tym, on to wszystko zrobił, dzieła zabrał mi moich około 15 tysięcy i co najgorsze, że bank mu dał 35 tysięcy kredytu. I to wszystko on to zgarnął.
Czy on wyjaśnił, po co potrzebuje dostęp do pana telefonu?
No tłumaczył, że oni będą mi na kartę wpłacać pieniążki, które będą z tego marketingu. I dlatego potrzebował. Druga sprawa, może ja błędnie postąpiłem, że ja tylko oparłem się na telefonie. Nie zajrzałem do komputera, bo w komputerze bym widział, jakie wykonywane są te opcje. A tak to ja w telefonie ja nie widziałem. Bo to żeśmy zadzwonili na infolinię banku i zablokowali kartę. Z powrotem żeśmy wracali z Białegostoku, pojechaliśmy do banku i z banku pojechaliśmy na policję. Na policję był spisany protokół.
Czyli w sumie z pana konta zniknęło 15 tysięcy złotych, tak? Czy więcej?
Moich 15 tysięcy złotych i 35 tysięcy Złotych zginęło, które wzięli pożyczkę. Ja byłem bardzo przeciwny podawaniu numeru karty. Nawet w internecie, jeżeli coś kupowałem i gdzie pisali, że podaj numer karty, to ja tego nie brałem. Ale co przyszło do głowy, nie wiem. To, co on mówił przez telefon, to ja mu w to wszystko wierzyłem. Nawet nie sprawdzałem, mówię, nawet nie sprawdzałem. I wierzyłem, że to jest prawda. To tak jakby człowiek był zahipnotyzowany. Dopiero brata syn jadąc do Białegostoku, dopiero żeśmy, on powiedział, wujek, to jest oszustwo. Ale już to było za późno, wszystkie pieniądze już zginęły.
A jak on to powiedział, to pan wtedy sprawdził stan swojego...
Ja mu tak nie wierzyłem do tego.
Swojemu bratankowi?
Tak, nie wierzyłem. Mówię, co ty mówisz, że to wszystko jest legalne i wszystko jest dobre.
Co mógłby pan poradzić osobom, które nas słuchają? Czego nie powinny robić absolutnie, żeby nie stać się ofiarami takich oszustw?
Jeżeli takie rzeczy proponują, to trzeba od razu się wyłączać i mówić, że nie interesuje mnie to w ogóle.
Nie popełnij tego błędu, nie wchodź w nieznane linki i nie instaluj aplikacji do zdalnej obsługi sprzętu. W ten sposób dajesz oszustom dostęp do telefonów czy komputera, a w rezultacie także do swojego konta. Podinspektor Tomasz Krupa, rzecznik Podlaskiej Policji.
Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać. Kampania społeczna Polskiego Radia Białystok oraz Podlaskiej Policji.